Story time. Ojciec Basi był bardzo wymagający. Sam miał dobrze prosperującą firmę i Basia zawsze słyszała, że należy dawać swoje 150%, aby coś w życiu osiągnąć. Basia, odkąd pamięta, była porównywana do swojego rodzeństwa, co ją bardzo stresowało, bo nigdy nie usłyszała, że rodzice są z niej po prostu dumni, kiedy nie wiązało się to z jakimś osiągnięciem. Teraz, gdy jest już dorosła, w pracy, gdy popełni mały błąd, wciąż przychodzą jej do głowy myśli, że nie jest wystarczająco dobra, a już nie daj Boże, gdy inna koleżanka robi coś lepiej od niej. Basia bardzo złości się w duchu na nią, po pierwsze, że wszystko umie lepiej, a po drugie, że nie jest wystarczająco staranna w swojej pracy. Basia ma o to do siebie żal, że przychodzą jej do głowy takie myśli i czuje, że jest nieautentyczna, co bardzo ją smuci. Basia jest jednak też przekonana, że jej potrzeby nie są ważne. W jej domu nie było kultury odnagradzania się czy odpoczynku po ciężkim dniu pracy. Basia wspomina, że rodzice byli nastawieni raczej na osiągnięcia. Ba, jak mówi, byli wręcz zafiksowani. Basia trafiła do korporacji, gdzie również liczą się osiągnięcia, dlatego też prawdopodobnie sytuacja ta uruchamia w Basi kilka schematów, które utworzyły się za czasów mieszkania w domu rodzinnym. Schemat nadmiernych wymagań, wadliwości, zahamowania emocjonalnego oraz prawdopodobnie deprywacji emocjonalnej, bo Basia nie zna swoich potrzeb. Basia radzi sobie ze schematem nadmiernych wymagań poprzez poddawanie się mu, a to chroni ją przed aktywacją schematu wadliwości. Kiedy Basia popełnia błąd w pracy, odzywa się w niej część, którą nazwiemy wewnętrznym krytykiem. Jeśli chciałbyś pomóc mi w rozwoju tego kanału, to możesz to zrobić, stawiając mi kawę na buycoffee.to. Link znajdziesz w biografii. Który twierdzi, że Basia do niczego się nie nadaje. Głos ten ma olbrzymi wpływ na część Basi, którą nazwiemy małą Basią. Jest też część zwana dającą z siebie wszystko Basią, której zadaniem jest ochrona małej Basi przed poczuciem, że jest do niczego, że do niczego się nie nadaje. Dlatego też wciąż podsuwa jej myśli: musisz dać z siebie 150%, nie możesz pozwolić sobie na jakąkolwiek porażkę, bo udowodnisz, że się do niczego nie nadajesz. Pewnego dnia Basia poszła na terapię. Od tego czasu zaczęła zauważać i rozróżniać głos wewnętrznego krytyka, który mówi jej, że do niczego się nie nadaje i te wszystkie inne okropności. Basia odkryła w sobie również część zdrowego dorosłego, od której czasami słyszy, że jest wystarczająco dobra. Przypomina jej się wtedy jej babcia, która była bardzo dobrą kobietą i zawsze z wyrozumiałością podchodziła do porażek Basi. Do wspomnienia babci jawi się w Basi jako wzór i łapie się czasem na tym, że ma ono wielką siłę, kiedy uruchamia się wewnętrzny krytyk. Basia zaczęła szukać wokół siebie też innych przykładów ludzi, którzy wydają się takimi zdrowymi dorosłymi. Ma w swoim towarzystwie kilku znajomych, którzy zawsze fascynowali ją swoim współczuciem do innych i samych siebie. Basia stara się zadbać o swoją część małej Basi, biorąc przykład z innych. Zauważyła też, że przykładowi znajomi, pracujący zresztą w tej samej wymagającej firmie, potrafią obniżać sobie poprzeczkę, stawiają granice, kiedy szef każe zostać zbyt długo w pracy oraz że naprawdę nic się nie dzieje, jeśli sobie odpuszczą. Dalej są szczęśliwi.
Basia w ten sposób powoli zaczyna wzmacniać swoją część zdrowej dorosłej, starając się doceniać za włożony trud i opiekować się swoją małą częścią, zauważając jej potrzeby. A jeśli chciałbyś dowiedzieć się, jakie są źródła Twoich problemów i jak sobie z nimi radzić, chodź na wirtualną kozetkę. Link znajdziesz w biografii.